Dotychczas tylko 4 panie otrzymały Nagrodę Nobla z fizyki. No, oczywiście wszyscy pamiętamy Marię Skłodowską-Curie, dużo mniej osób pamięta Marię Goeppert-Mayer, a już zupełnie wyjątkowo niektórzy mogą słyszeć o Donie Strickland i o pani Andrei Ghez, która w 2020 roku otrzymała Nagrodę Nobla. Ale właśnie, dlaczego kobiety zostają fizykami? Jak to się dzieje, że kobiety odgrywają coraz większą rolę w fizyce? O tym dziś rozmawiam z panią doktor Anną Chrobry. A skąd? A to się, mam nadzieję, dowiemy. Może zechciałaby pani najpierw powiedzieć, a właśnie dlaczego się pani zajęła akurat fizyką?
Jest temu kilka powodów. Z jednej strony to jest dość dziwne, ponieważ w mojej rodzinie nie ma takiej tradycji nauki, fizyki. Nikt nie chciał zostać naukowcem. Wszyscy właściwie pochodzą ze wsi i mieszkają tam i wykonują zawody związane z rolnictwem. A jednak ja zainteresowałam się fizyką.
To jest bardzo interesujące, co pani powiedziała. Pochodzi pani ze wsi.
Pochodzę z takiej małej miejscowości Niedziałki, która jest koło Staszowa. I być może pan słyszał o tym mieście w związku z naszą inną noblistką, Olgą Tokarczuk, której mama właśnie też pochodzi z tamtych okolic i ona właśnie tam też spędzała swoje wakacje. I ona opisała właśnie o tych okolicach w swojej książce Prawiek i inne czasy, który jest jedną z najbardziej znanych książek z lat 90. I nawiązując tutaj do pani noblistki, mamy też kilka innych takich wspólnych momentów razem, ponieważ nie tylko właśnie ta wieś, Staszów i okolice, ale również to, że ona jest zainteresowana kosmosem. W czasie swoich wywiadów opowiada o tym, że interesuje ją kosmos, badanie kosmosu, jak również to, że jej wzorem do naśladowania w dzieciństwie był przedstawiana profesor Skłodowska-Curie, jak również dla mnie. Więc ta profesor Skłodowska-Curie, najbardziej znana Polka, gdzieś tam była takim moim światełkiem w tunelu, może ja też. Ale jest taka inna historia, o której chętnie bardzo opowiadam. Moi rodzice, wiedząc, że lubię czytać książki, podarowali mi taką właśnie książkę. Mam nadzieję, że ją widać. Jest ona dość znana z lat 90.
Widać, widać, widać.
I właśnie w tej książce jest dużo o nauce, o przyrodzie, o poznawaniu świata. I co jest niezwykle ciekawe, jest tutaj chłopczyk i dziewczynka. I oni razem poznają świat, oni razem zwiedzają świat. I ja wyrosłam w takim przekonaniu, że chłopiec i dziewczynka mogą być tym samym. I tutaj właśnie też jest taki krótki rozdziałik o eksploracji kosmosu. Tutaj mam nadzieję, że widać, że jest dziewczynka, która prowadzi pojazd kosmiczny. Więc ta nauka, ta eksploracja była bardzo ciekawa.
No to jest, przepraszam, to jest właśnie to, co w tej chwili no wręcz staramy się o czym przekonać naszych widzów, słuchaczy, że kobiety naprawdę mogą wszystko.
Dokładnie. I jest jeszcze trzeci powód, to pan, panie Wiktorze, kiedy byłam małą dziewczynką, tak, bo moi rodzice pracowali, prawda, kiedy skończyłam wcześniej szkole, oglądałam po prostu telewizję i tam były nadawane programy właśnie pana, Kuchnia i Laboratorium, które ja namiętnie oglądałam.
Ja? No, wie pani, teraz to po prostu straciłem oddech, nawet nie wiem, co powiedzieć.
Oczywiście byłam...
No bardzo dziękuję za te miłe słowa. Cieszę się ogromnie, jeżeli rzeczywiście chociaż przyczyniłem się w najmniejszym stopniu do tego, że pani jest fizykiem, jest pani doktorem fizyki i robi pani karierę międzynarodową, no to moja radość jest, wie pani, no trudna do wypowiedzenia. No dobrze, ale to przerwałem to, no więc miała pani ciekawe wzory, ciekawe życie. To w takim razie, co pani teraz robi?
Co ja teraz robię? To jest bardzo często pytanie, które jest mi zadawane. Jak to się stało, że fizyk, specjalista do rozbijania jąder, co tutaj można widzieć jako taki atom, mam nadzieję, że jest to widoczne, prawda?
Jest widoczne, jest.
Jak to się stało, że właśnie ten fizyk zmienił swoje całe życie i zajął się kosmosem? Historia jest dość zawiła, ponieważ jako fizyk jądrowy chciałam pracować w CERN, chciałam pracować w DESY, czyli w takich ośrodkach naukowych, gdzie są akceleratory i poznawać, zgłębiać, czym jest nasza materia, z czego się składa, jakie są oddziaływania między tymi cząsteczkami. Ale w czasie studiów miałam taką właśnie możliwość, żeby wyjechać na studia zagraniczne, na taką wymianę. I tam wybrałam taką specjalizację fizyka środowiska, ponieważ bardzo też dzięki tej książce interesuje mnie nauka, przyroda, badanie środowiska i jego ochrona. No i właśnie tam studiowałam. I tam był taki mój pierwszy kontakt kosmiczny, ponieważ okazało się, że mój wydział, mój profesor wykorzystuje satelity, dane satelitarne do badania środowiska. Kilka lat temu Europa stworzyła taką satelitę Envisat i właśnie mój profesor był jednym z naukowców, który tworzył instrumenty pomiarowe do atmosfery. No i właśnie dzięki temu ten wydział miał możliwość dostępu do tych danych, mógł je analizować, dane na przykład takie jak ilość wody w atmosferze, ilość ozonu, dziura ozonowa jest dość dużym problemem, albo inne zanieczyszczenia powietrza. Więc to był taki mój pierwszy haczyk, kiedy postanowiłam, że to jest coś ciekawego, coś, czym mogłabym się zająć.
Ale później okazało się, że w czasie moich studiów miałam możliwość rozwijania bardzo wielu, wielu kompetencji. Jednym z nich właśnie było budowa różnych urządzeń, na przykład pomiarowych do atmosfery, ale to są takie kompetencje, które można użyć do budowy wielu, wielu, wielu innych rzeczy. No i później po obronie mojego doktoratu, który robiłam z niemiecką agencją kosmiczną, miałam możliwość zacząć pracę w wielkiej firmie kosmicznej, która się nazywa Airbus. I tam właśnie się zajmowałam budowaniem statku kosmicznego, który niedługo, mam nadzieję, że będzie mógł polecieć na Księżyc wraz z pierwszą kobietą astronautką.
Naprawdę? Naprawdę zbudowała Pani coś, co gdzieś poleci w kosmos, a zwłaszcza wyląduje na Księżycu?
Tak, brałam udział w takim projekcie. Ten projekt nazywa się Orion. I misja tego statku będzie się nazywała Artemis, tak jak siostra właśnie Apolla, tej pierwszej misji. I w związku z tym, że teraz jest kładziony nacisk na kobiety, na to, że już jest wybrana powiedzmy taka kadra kandydatów na astronautów, jest tam dużo kobiet i będzie tam miejsce właśnie w fotelu <laughs> dla kobiety, dla astronautki.
No fantastycznie, wie Pani, no to jest coś, co jest marzeniem chyba każdej kobiety, która pracuje w tej dziedzinie, <laughs> zresztą chyba każdego fizyka, zrobić coś takiego, co gdzieś tam zostanie wysłane w kosmos i będzie praktycznie wykorzystywane i dostarczy nam jakichś nowych danych o tamtejszej, nie wiem, atmosferze, klimacie Ziemi, wszystko jedno o czym. Proszę Pani, a czym Pani teraz się zajmuje? Co Pani teraz robi?
Co teraz robię? Teraz pracuję w innej firmie kosmicznej, w firmie kosmicznej, która się nazywa OHB. Myślę, że to nie jest tak znana firma jak Airbus czy Thales Alenia, ale mamy w Europie takie trzy firmy, które zajmują się właśnie, główne, które zajmują się budową satelitów, rakiet. I to właśnie jest OHB, to jest niemiecka firma, która została stworzona przez parę, po prostu małżeństwo. To jest bardzo ciekawa historia. I do tej pory pani Fuchs, która ma 80 lat, nadal jest aktywna zawodowo, nadal nas inspiruje.
Czyli znowu kolejna kobieta, która wpływa na losy wielu kobiet i wielu ludzi.
Dokładnie, to był właśnie jej pomysł na to, żeby założyć firmę, żeby zainwestować w taką firmę, z uwagi na to, że widziała taki potencjał.
Ale czym ta firma się zajmuje?
Dokładnie. Moja firma zajmuje się budową satelitów, przeróżnych satelitów meteorologicznych, abyśmy wiedzieli lepiej <laughs> o pogodzie, satelitów telekomunikacyjnych, które pozwalają nam łączyć się tam na przykład tak jak teraz ze sobą.
satelitów różnych militarnych, ponieważ obecnie, jeśli chodzi o stabilność kraju, nie mówimy o tym, jaka jest ilość bomb, jaka jest ilość samolotów, ale po prostu bezpieczne połączenie danych, przekazywanie.
No, dostęp do informacji, no, wszelkiego rodzaju.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że jest Pani szczęśliwa, no, realizuje Pani siebie, osiąga Pani sukcesy.
To jest naprawdę coś, z czego jestem bardzo dumna, że to osiągnęłam swoją ciężką pracą. Oczywiście byłam wspierana przez moich rodziców, przez moich przyjaciół, ale też bardzo dużo o to walczyłam. To nie była łatwa droga. Zdecydowałam się wyjechać najpierw do Krakowa sama, nikogo tam nie znałam. Później zdecydowałam się wyjechać na wymianę międzyuczelnianą do nowego kraju, do Niemiec, do nowego miasta, też nikogo nie znałam. Później zdecydowałam się podjąć pracę w przemyśle kosmicznym, też tutaj wróciłam do Bremen, też nikogo nie znałam i mogę wykorzystywać te kompetencje i mogę o tym też opowiadać, że kompetencje fizyków można wykorzystywać naprawdę w wielu, wielu dziedzinach.
No właśnie, bo nie powiedzieliśmy, że rozmawiamy z Panią. Pani jest w Bremie, ja jestem w Warszawie. No, odległość jest spora, no ale właśnie dzięki osiągnięciom fizyki możemy właśnie rozmawiać, możemy mieć kontakt, możemy się widzieć.
Chciałabym też zwrócić uwagę na to, że ja mieszkam w kraju, który jest zarządzany przez fizyka. To jest pani
A no tak, oczywiście, Pani kanclerz.
kanclerz jest fizykiem, już nie praktykującym, bym powiedziała, <laughs> fizykę, ale również niemiecka agencja kosmiczna przez poprzednie kilka lat miała jako szefową astrofizyczkę. Więc taka osoba może też zarządzać właśnie taką wspaniałą agencją. I w zeszłym roku brałam udział w takim wydarzeniu, które się nazywa Galaktyka Kobiet. To jest takie wydarzenie w planetarium Kopernika, Centrum Nauki Kopernika w Polsce, gdzie właśnie kobiety STEM, kobiety, które się zajmują, tak jak ja, fizyką, astrofizyką, pracują w przemyśle kosmicznym, opowiadają młodszym pokoleniom o swojej karierze. Chciałabym też pokazać, że opcja kariery to nie polega tylko na tym, żeby być sławnym i bogatym, ale też fajną opcją na życie też jest właśnie nauka, fizyka. I dlatego stworzyłam taki fajny projekt, który się nazywa Projekt 100 inspirujących fizyczek. Chciałybyśmy właśnie pokazać dzięki temu projektowi fajne fizyczki z Polski, inspirujące, astrofizyczki, panie, które studiowały astronomię, czy optykę, czy geofizykę.
Ja kiedyś tak pomyślałem sobie, że jak dzieci się bawią, to się nigdy nie męczą.
Ja tutaj nie przedstawiłam innej bohaterki, o której chciałabym wspomnieć, to jest Sally Ride. Kiedy ja byłam małą dziewczynką, też bawiłam się Barbie. Ja o tym często wspominam, że pomimo tego, że jestem nerdem, tak zwaną osobą, która bardzo lubi naukę, <laughs> fizykę i tak dalej, nadal jestem kobietą.
I jako mała dziewczynka bawiłam się lalką Barbie, ale wtedy nie było takich lalek, jak na przykład tutaj jest Sally Ride. To jest pierwsza Amerykanka, która była w kosmosie, fizyczka, która właśnie opowiada o tym, że jest fizyczką i zachęca właśnie do takiej kariery. Ale ona pierwszy raz poleciała w kosmos, kiedy ja się urodziłam. I kiedy ja opowiadam też do młodszego pokolenia, ja się nie skupiam tylko na opowiadaniu o mojej karierze, co robię tak technicznie dokładnie, ale również właśnie opowiadam o tym, że zastanów się, co ty lubisz robić, co cię pasjonuje, co sprawia, że jest dla ciebie to zabawą, co możesz robić to bez końca. I właśnie taką dla mnie rzeczą jest fizyka. I zachęcam właśnie młodsze pokolenie do takich przemyśleń, co dla nich właśnie jest czymś takim, co mogą robić bez przerwy i traktują naprawdę jako coś wspaniałego w swoim życiu.
Bo fizyka nigdy się nie kończy, bo fizyka jest też pewnego rodzaju ciągłą zabawą. Ja żartuję, że fizycy całe życie się bawią, całe życie próbują dociec, jak wygląda świat. No, wobec tego, skoro się dobrze bawią, to się nie męczą. A jeszcze niektórym za to trochę płacą. Proszę Pani, ogromnie dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że panie, które posłuchają tej naszej rozmowy, jakoś zrozumieją, że szansa na ciekawe, znakomite życie jest właśnie na fizyce.
Dziękuję bardzo i gorąco zachęcam wszystkie panie i także panów młodszych właśnie do wybrania takiej kariery.
Dziękuję Pani bardzo.